Jerzy, jaka jest twoja prawda o twoich książkach?
Piszę książki tak jak, no też również jak wszyscy z prawdy, która wygląda tak jak rozbite lustro. Zbieram kawałki prawdy i składam w lustro, więc napisałem książki, które są właściwie prawie abstrakcyjne, one są prawdziwe. Ciągle jest trudność, jak napisać książkę, która nie byłaby reportażem, a jakąś obiektywną prawdą. Obiektywną, która by pasowała dziś, za 100 lat. Czyli musi ta książka opierać się na mechanizmach, które istnieją w społeczeństwie.
Coś konkretnie o tych książkach?
Tutaj te książki, to jest pierwsza, to jest Przesilenie. Sądziłem, że tego typu książek powstanie więcej, a potem zobaczyłem, że tylko ta jedna w całej Polsce powstała. To jest o roku 90, kiedy partia musiała odejść. Dlaczego PZPR musiała odejść? Dlatego, gdyż wyczerpała swoje zasoby ekonomiczne. I to był główny powód, a nie to, partia nie wyczerpała swoich zasobów, że tak powiem, militarnych. Mogłaby jeszcze strzelać, mogłaby jeszcze się bić, ale ona zbankrutowała. Zbankrutowała i oddała dlatego władzę. Oczywiście wszyscy piszą, jak partia oddała tą władzę, gdzieś takie powieści martyrologiczne. Wszyscy spali na steropianach, gdzieś tam w Gdańsku. A u mnie się to dzieje w małym miasteczku, kiedy wszyscy się znali. Pierwszy sekretarz siedział obok mnie, a ja jednocześnie wyrzucałem go z roboty. Więc wszyscy, ten dramat to ludzi, którzy znają się i jednocześnie się już nie mogą znieść. W pewnym momencie, jak jest taka pogoda, piękna pogoda, słońce świeci i nagle nadchodzi burza i ten ozdrowieńczy deszcz spada w dół. I to jest powieść o tym, tak naprawdę. Natomiast szczegóły tej powieści, no to trzeba byłoby przeczytać.
O drugiej.
Druga z kolei powieść jest o człowieku, tak jak który się potem zdarzyło, że wyrzucono człowieka z domu, ponieważ nie płacił podatków. Zabrano mu dom i oczywiście urzędnicy oszukali go. Powiedzieli mu, że pójdzie mieszkać do miasta, tam dostanie jakiś pokoik, będzie mieszkał, tak sądził, ale oni tego pokoiku nie mieli. I umieścili go chwilowo w starym pałacu 15 kilometrów za miastem. Tak się robi. Nikt nie wie, że w każdym mieście, w każdej gminie są dzisiaj kolonie karne.
I te kolonie istnieją i on właśnie trafił do takiej kolonii karnej, o czym nie wiedział. To był pałac. Kiedy przejeżdżał przez park taki zagracony, połamany i zobaczył to tak jakby Dante, który trafił do piekła. Tam był taki napis: porzuć wszelką nadzieję, stąd wyjścia nie ma. I od tej pory, kiedy on się zorientował, że już z tego pałacu nie ucieknie, dostał szału. Bo chodzi o to, że mieszkając tak daleko, nie mógł pracować, jego żona nie miała pracy, jego dzieci były skazane na nędzę, wszyscy byli skazani. I wydawało się, że można stamtąd odejść. On próbował różnymi sposobami, przyjeżdżał nawet do wojewody. Opisuje, jak trafił do sejmiku wojewódzkiego. Wszędzie był, nic mu to nie pomogło. Ciągle kołami wracał i ciągle myślał o zemście. I ktoś mu powiedział, gdybyś tak chciał jakiegoś diabła, tylko diabeł mógłby ci pomóc, bo nikt więcej. On zaczął wręcz pragnąć diabła i rzeczywiście wymówił pewne zaklęcie, w jaki sposób tutaj to było. I któregoś dnia na podwórko przyjechał czarny samochód. No i przyjechali nieznani ludzie i powiedzieli, dlaczego nie odzyskasz domu? Tylko no nie za darmo. Nie za darmo. I od tej pory my, no, co, no ale myśli, co, za co? No, my tak na przykład, my wszystko wiemy, ale nie tak dokładnie wszystko. Gdybyś nam tak pisał jeszcze lepiej, co się dzieje. I od tej pory on zaczął pisać listy na jakiś tajny adres, który oni mu podali. I jego życie zaczęło być co najmniej dziwne. Dalej nie będę mówił, co się stało i czy odzyskał dom. No, był najsławniejszym tajniakiem w okolicy, jak się okazało.
W jakich latach jest umiejscowiona ta książka?
To nie, tutaj około 25 lat, ale czyta się krótko. I w jaki sposób on skończył, to też trzeba byłoby dopiero książkę przeczytać.
Rozumiem.
Ponieważ opierałem się, tak jak zwykle, wszystkie szczegóły są prawdziwe, cała książka jest wymyślona, ale każdy szczegół jest 100% prawdziwy.
Prawda w szczegółach.
Tak, jeżeli był u wojewody, to na pewno taki wojewoda był i takie biurko miał. Jeżeli był w sejmiku wojewódzkim, to na pewno ten sejmik tak się zachowywał, a nie inaczej. Ponieważ ja byłem wszędzie. No. Tutaj widać na tym takiego urzędnika, człowieka, który poszukuje zemsty i on zapada się, szuka przepisów i coraz bardziej zapada się w chodnik. No, ludzie go odstępują i on no, miota się.
To nie.
Oczywiście dlaczego ta książka nosi tytuł Niewolnicy muszą umrzeć? Ponieważ w tej rzeczywistości mogą żyć tylko ludzie wolni. Niewolnicy muszą odejść, bo inaczej no, kraj się nie podniesie. Ponieważ my wszyscy jesteśmy wychowani przez jeszcze komunistów jako niewolnicy. I sami musimy zabić niewolnika w samym sobie. Jeżeli będziemy wolni, to wtedy kraj będzie bogaty. Taka jest konkluzja tej książki.
Gratuluję i dziękuję.
Dobrze.